Witam, tym razem nie na rybach. Jestem za moim domem w ogrodzie. Chciałem przedstawić, omówić, doradzić wyboru fotela. Czy warto jest kupić fotel CUZO, czy może łowić, wędkować na zwykłym fotelu karpiowym i tak dalej. Kilka, kilka może słów o jednym, o drugim fotelu, plusy i minusy. Także biorę się za rozkładanie. Zapraszam na filmik. Zanim jednak <clears throat> zacznę rozkładać, może sprawdzimy, porównamy jeden i drugi fotel. Fotel średniej klasy, można powiedzieć karpiowy, aluminiowy. Zaczniemy może od wagi. Podobnej są wielkości, można powiedzieć podobnych gabaretów. Także dość kompaktowe, mieszczą się w bagażniku bez problemu. Zaczniemy od wagi. siedem kilo sto czterdzieści pięć gram. Żeby nie było, użyjemy tego samego paska do drugiego fotela, chociaż tu mam akurat przy tym fotelu troszkę inny. Paski użyłem od torby wędkarskiej. Jakaś tam stara torba, którą używałem przed lat. CUZO z czteroma nogami, sześć i pół kilo. Także jest różnica.
Jak widzieliście, przy CUZO schodzi to dużo, dużo dłużej. To jest chyba jeden z pierwszych minusów tego fotela. No ale przejdźmy może i do plusów. Moim zdaniem ma dużo więcej plusów, dlatego go wybrałem. Bardzo się długo zastanawiałem w ogóle, który fotel wybrać. Ogółem fotel karpiowy używam od kilku lat. Ten mam akurat rok czasu, ale w Polsce używam cztery lata fotel. I w końcu każdy mówi CUZO, CUZO, mam CUZO. W końcu sobie kupiłem, przeglądnąłem kilka razy na różnych forach, czytałem, oglądałem filmik. Fajny też nagrał kolega Jedziemy na ryby. Dwa, dwa filmiki w sumie, CUZO F dwa i F trzy. Sam chciałem swój taki filmik nagrać i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak widać, obydwa fotele już są rozłożone. Oczywiście CUZO schodzi to dużo, dużo dłużej, ale ma za to dużo plusów fotel, moim zdaniem dużo więcej. Tutaj jak widać jest nierówny teren, ale jest tylko delikatna skarpa. Zwykły fotel karpiowy. Właśnie mu się kończy regulacja nogi. To już są ostatnie centymetry. Także granica jego rozłożenia ciut większa skarpa i, i już nie byłoby szans z rozłożeniem. Jak widać, fotel karpiowy jest ciut, ciut większy. Troszkę większe jest oparcie i siedzisko. Można powiedzieć, że jest dość wygodny. Może troszkę trzeszczy.
Jeden jego minus, który zauważyłem przy wędkowaniu, to w chłodniejsze dni oparcie jest dość zimne i jest zimno w ręce. Widziałem fotele podobne z jakimś neoprenowym tutaj podłokietnikiem. Podejrzewam, że można dokupić, a jeżeli nie, to samemu jakoś dorobić. Czym się kierowałem przy kupnie fotela CUZO bądź podobnym fotelem? Po pierwsze, co, jak będziemy wędkować? Wędkować będziemy głównie federem i spławikiem. Fotel jest bardzo fajny do rozbudowania. Uchwyty, nieuchwyty, stoliczki, wszystko można parasol zamontować. Z zwykłym fotelem karpiowym no jest już z tym malutki problem. Fotel CUZO kolejny, jaki moim zdaniem jest duży plus, nogi. Nogi, każda jedna indywidualnie jest, można powiedzieć, rozkładana. Także wszelaki nierówny teren w wodzie, skarpy, cokolwiek, wszystko jesteśmy w każdych warunkach go rozłożyć. Słyszałem, że fotel CUZO F dwa ma malutki problem z tylnymi nogami, że jeżeli jest duża skarpa, to ciężko nogi niektórzy składają, po prostu chowią pod siebie. Ale wieje. <clears throat> No i co? Próbujemy może rozbudować CUZO. Zobaczymy, jak to wygląda w całej okazałości. Oczywiście możliwość rozbudowania różnych uchwytów, czy też różnych stoliczków, nie wiem, fajek, nie fajek, podłączenia wszystkiego. Zwykły fotel karpiowy, jest już z tym problem. Chyba że się ma jakieś uchwyty uniwersalne, które po prostu się, na przykład jak ten, rozkręca się go, że otwiera się, zakłada. Ja tutaj musiałem akurat zrobić podkładkę z węża ogrodowego, bo rurka jest za cienka, po zaciśnięciu po prostu nadal to latało. No i za każdym razem jednak to trzeba odkręcać. CUZO tego problemu nie ma. Nakłada się z góry. Jest już gotowe, jest dopasowane. Wędkarstwo coraz bardziej się rozbudowuje, także uchwyty, nieuchwyty, wygody typu stoliczki, nie stoliczki, zamontowanie parasola właśnie. I tu był problem, zamontowanie parasola. Miałem to na pojedynczym uchwycie, wbijałem w ziemię, przyszedł większy wiatr, uchwyt się połamał. CUZO jest mega rozwiązanie, fajny uchwyt, który parasol nie trzeba montować, nie wbijać w ziemię. Są po prostu takie do kupienia uchwyty. Nakładamy, jest to dopasowane na dwudziestkę piątkę. Wkręcamy sobie tutaj i naprawdę operujemy parasolem. Tutaj tak samo na dwie nakrętki, także mega stabilny. Ten parasol nawet nie musi być wbity w ziemię.
Czym, czym CUZO jest lepsze od, od zwykłego fotela karpiowego? No tak jak już mówiłem, przede wszystkim tym, że go można dopasować w każdych warunkach, rozbudować. To są dwa jego największe moim zdaniem zalety. Z podnóżkiem jest mega stabilny i wtedy można naprawdę wędkować w każdych, można powiedzieć, warunkach, w każdym miejscu, skarpa, wody i tak dalej. Tutaj sam sobie wymyśliłem, <clears throat> przy kupnie podnóżka dostaje się właśnie uchwyty, ale bardzo króciutkie do montowania rurki od podnóżka z rurką od krzesła. Właśnie, czemu na sześciu nogach, a nie na ośmiu, tak jak jest oryginalnie i tak jak jest przy kupnie? Ano, po pierwsze, moim zdaniem, moim zdaniem, tak jest na pewno, jest na pewno dużo stabilniejszy, jeżeli noga od krzesła trzyma się z podnóżkiem, tak? Prawo, lewo, przód, tył, wszystko podnóżek tutaj trzyma. Jest na tyle dużo miejsca, że naprawdę można tutaj śmiało ustać. Jest dużo miejsca, można zarzucać tak samo, także nie przeszkadza to, nic nie zmniejsza to żadnego, żadnego pola. Po drugie, jest sześć nóg, a nie osiem. Nie przeszkadzają mi kolejne cztery nogi przed sobą. Na jednym z tych, z tej nogi montuję sobie fajnie swój stoliczek. Nie montuję go przy krześle, tylko przy podnóżku. Także go mam przed sobą. Zaraz może zademonstruję. Więc tak zamontowany stoliczek jest super sprawa. Nie przeszkadza. Przesuwam go sobie tutaj. Wędki mam najczęściej z prawej strony. Nie używam fajki, wolę jednak sobie wbić podpórkę i mieć wędki na podpórkach. Jest to bardziej stabilne, także przy każdym jakimś rusznięciu tak się ta fajeczka nie będzie ruszała. Tak mi się zdaje, że się bardziej może ruszać. No i dodatkowe oczywiście kilogramy do noszenia. Także stoliczek sobie odsuwamy, jeżeli chce się zarzucić. Przesuwamy, jeżeli chce się coś, nie wiem, zanętę, czy nawet grzebać jakimikolwiek akcesoriami, nożyczki i tak dalej, igły, nie igły. Także super sprawa. Takie rozłożenie bardziej poręczne jak tutaj z lewej strony przy fotelu. Czy warto jednak kupić CUZO i wydać tyle pieniążków, czy zaoszczędzić i kupić fotel karpiowy? Jeżeli dużo wędkujesz federem, metodą, bądź klasycznym federem albo spławikiem, lubisz wygodę, Stoliczek, uchwyty i tak dalej, bądź wędkujesz w bardzo nieprzyjaznych warunkach, skarpy, jakieś nawisy drzewa nad głową, gdzie trzeba wmontować jednak fotel w wodzie, nierówny teren i tak dalej. Moim zdaniem CUZO jest bezkonkurencyjne. Czy jest to idealny fotel? Żaden fotel nie jest idealny. Każdy ma swoje wady i zalety. Jakie ma moim zdaniem wady CUZO? Pierwsze co, nie wiem, czy to można wadą nazwać, no wiadomo, jednak troszkę czasu schodzi rozkładanie fotela. Druga kolejna wada jego. Nakrętka powinna być jakoś zastopowana. Dużo ludzi się niestety na to żali, że jeżeli przy rozkładaniu fotela bądź składaniu, składaniu i właśnie przenoszenia tego się nie zauważy, szybko idzie tą nakrętkę zgubić. Powinna tutaj po prostu być jakaś na gwincie zawleczka. Gwint powinien być dużo dłuższy, powinien wystawać w środku. Przewiercona powinna być ta śruba, włożona zawleczka, żeby nie wypadła nakrętka. Mogły też by być grubsze trzydziestki szóstki, a nie dwudziestki piątki nogi. Byłby jeszcze bardziej stabilny, chociaż naprawdę, uwierzcie mi, w tym zestawie z podnóżkiem i z tym wspornikiem to jest naprawdę mega, mega stabilny fotel.
Jeżeli chodzi o budżet.
No jak już mówiłem, troszkę pieniążków kosztuje. Nie trzeba kupywać w takim zestawie, jak, jak tutaj jest zaprezentowany. Można kupić z początku najpierw fotel, po kilku miesiącach bądź kolejny sezon dokupić sobie podnóżek i naprawdę będziecie zadowoleni. Tak zmontowany pasek od jakiejś starej torby, kawałki lineczek i ręce mamy puste. Można wziąć sobie jakąś torbę, skrzynkę ze swoimi koszyczkami i tak dalej, czy pochrowiec. Ręce mamy wolne, niczym nie przeszkadza. Jak już mówiłem, fotel bardzo lekki i tyle. No. Tak ja go transportuję. Jeden i drugi tak samo transportowałem. Można śmiało kilkaset metrów z takim fotelem iść.
Mam nadzieję, że się materiał podobał, że co niektórym pomogłem w wyborze, w doborze krzesła odpowiedniego.
Moim zdaniem warte każdej złotówki. Naprawdę mega wędkowanie, jak już mówiłem i pokazywałem na filmiku. Można je rozłożyć w każdych warunkach ekstremalnych. Każda jedna noga indywidualnie. Z podestem mega stabilny, mega wygodny, kompaktowy, lekki. Minusy, no minusy. Cena, długość tego rozkładania krzesła.
No i te nakrętki, które można zgubić, to są chyba jedyne minusy tego krzesła, a reszta jest pozytywne, nastawiające i nakłaniające za tym, żeby zakupić fotel i z niego naprawdę się cieszyć, miło i wygodnie przede wszystkim wędkować. Także jeżeli się podobało, łapkę w górę, piszcie w komentarzach, pytajcie. Na razie. Kolejny plusik, który zapomniałem powiedzieć i wspomnieć na filmiku, jest poziomica. Także można sobie ładnie wypoziomować fotel, ustawić go równiutko.